O, dzień dobry właśnie. Ktoś podjechał, zakupił danie. Taka temperatura. Bardzo dziękujemy za te dary. Za ten dar ogółem. Pizza na pewno. O, cholera. No właśnie będę jadł sobie. Chyba mogę jeść. O. O, pokażę, jak wygląda. Kurde, jeszcze ciepło. Zgłodniałem, o, obiad. Papryką. Bardzo dziękuję dla tego człowieka za ten wspaniały Boży posiłek. Zjem to. Na pewno tego nie wyrzucę. O!
Smacznego.
Słucham?
Smacznego.
No to smacznego.
Smacznego mówię tobie.
Smacznego. Smacznego.
Odpowiada się dziękuję.
Właśnie tak robisz. Tak robisz. Prawie codziennie tak robisz. Doprowadzasz mnie po prostu do rozpaczy.
Ja codziennie robię. Ja doprowadzę. Ty nie doprowadzasz mnie. Nie. Ty mnie nie doprowadzasz. Ja ciebie doprowadzę. Prawda. Prawda.
Pół do 15. A Teo leży sobie. Dlaczego? O, właśnie dlaczego? Dlaczego? Co ty powiedziałeś wcześniej? Dlaczego twoja mama cię urodziła? O, właśnie. Ty powiedziałeś, że ja nic nie umiem robić. A ci udowodniłem, że wziąłem siekierę i od razu, kurwa, porąbałem.
Na grube kawałki.
Słucham?
Nic.
To dobrze, będziesz żył sam.
Ja mówię na grube kawałki.
Na gół... A i cienkie też są.
Trzeba być przerąbywać.
Bardzo dziękuję dla tej osoby, że zamówiła i
No miałeś przyjechać. Co? A może całkowicie nie wpadaj, może jak zdechnę, to wpadniesz. Zobaczyć, jak nie żyję. Może tylko na pożegnanie wpadaj. Może jak mnie nie będzie. Może jak odejdę z tego światu. Bo masz dużo pracy, oszukaństwem, kłamstwem. Tylko żyjesz.
no widzicie? Nie, to
Wiesz o tym?
jest ciężko jeść.
Wiesz o tym?
Powiedz, że Wojtek sobie teraz pizzę je. Ktoś zamówił pizzę.
Wojtek je pizzę, a ja nic nie jem. Od dziś nic jeść nie będę.
A jak nie, to non stop ty tak gadasz głupoty.
I będę się wykańczać. Ha, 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 ha. Śmiej się, śmiej się. Raduj się, wesel się. Dzień nastał Rafała wesoły, szczęśliwy.
Ja już nie chcę jeść. Mam dosyć jeść. Zaraz wyrzucę to już do śmietnika. Nie szanujesz ludzi.
A ja ze śmietnika wezmę i będę jeść.
To jedz.
I się otruję.
Trójcie.
I się otruję. I będzie fajnie.
Mam dosyć już.
Ja chcę odejść. Ja też mam to.
To widzicie?
O, widzicie?
Ktoś kupuje, ma jakieś po prostu sumienie, żeby w jakiś sposób pomóc, a ktoś po prostu nie szanuje tej osoby. Ja bardzo szanuję tą osobę, że ktoś to po prostu wykonuje takie zadanie wspaniałe. No i dobrego dnia życzę.